Odcinku na tym kanale. Dzisiaj kolejny materiał. W dzisiejszym materiale będzie kontynuacja serii o... Siemanko, witajcie na kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym materiale będzie kontynuacja serii o odmianach dzikich żyworódek Endlera, czyli parę słów o Poecilia wingei. I w dzisiejszym odcinku na tapetę idzie Cumana z numerem 109, także zapraszam Was do oglądania. Zostawcie łapkę w górę i suba. A teraz przełączamy się już na inne ujęcie i powiem Wam parę słów o tej odmianie. Trzymajcie się. Hej! Cumana 109 to dzisiejszy bohater odcinka. Jest to ryba, którą sprowadziłem sobie pod koniec 2023 roku, bezpośrednio od Filipa Voisina. Jest to takie połączenie według mnie cech Silverado i Eldorado, bo ta ryba jest, jeśli chodzi o budowę, bardzo podobna do nich, natomiast jeśli chodzi o ubarwienie, no to ten ubarwienie brzuszka i tutaj przodu ciała jest takie platynowe. Mieni się w zależności od światła, czasem jest bardziej podchodzi pod złoty, czasem bardziej podchodzi pod srebrny, ale jest to taki właśnie platinum jakiś kolor. Ryba ta, jak wspomniałem, pochodzi z kolekcji Filipa Voisina. Jest to Cumana z numerem katalogowym 109 i Filip przywiózł je w 2016 roku, czyli jest to z jego ostatniej wyprawy do Wenezueli przywieziona odmiana i tak samo jak Campoma 61, o której był poprzedni filmik, jeśli chodzi o odmiany dzikiej żyworódki, tak i Cumana 109 jest rybą bardzo rzadką. Jest to odmiana naprawdę taka rzadka i jestem pierwszym posiadaczem w Polsce też tej odmiany. Dostałem dwie parki tylko, bardzo młodego samca i takiego no seniora. No senior już pływa za tęczowym mostkiem, natomiast ten młodzieniec już tutaj, te samice dały już młode, więc myślę, że stado zacznie się rozwijać całkiem przyzwoicie.
Co można powiedzieć o tej rybie? Jeszcze odnośnie ubarwienia. Brzuch taki właśnie w kolorze platynowym, mieniący się. Ogon taki brązowo-szary. U nasady ogona pojawiają się plamki barwne. Głównie to jest takie zielono-żółte, czarne i takie pomarańczowo-czerwone. Tutaj u tego samca są zarysy mieczyków dolnych i dolnego i górnego. Płetwa grzbietowa delikatnie zabarwiona na taki biało-niebieski kolor z czarną obramówką, także bardzo ciekawe ubarwienie tej ryby. Mam nadzieję, że wśród młodych pojawią się kolejne samce, aby to stadko się powiększało coraz bardziej. Ja mam przygotowany już dla Was kolejny materiał. W kolejnym odcinku będzie o Green Hornet, także zapraszam do śledzenia. Trzymajcie się, hej!